Witajcie, kochani, i chwała, i tylko i wyłącznie chwała naszemu Bogu umiłowanemu, naszemu Ojcu, naszemu Wybawicielowi jedynemu, naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi i Duchowi Bożemu. Tylko i wyłącznie chwała dla, dla naszego wspaniałego Boga, bo wszystko to, co mamy, to, to kim jesteśmy, to zawdzięczamy tylko i wyłącznie tej ogromnej łasce i, i temu miłosierdziu, które każdego dnia Bóg dla nas ma. Powiem wam, że tak się zamierzam z tym nagraniem. Sama zmagam z sobą już któryś dzień z kolei. Po raz kolejny mam e, taką lekcję, bo do, i do przerobienia, ale i także w swojej wspaniałości Bóg pokazuje mi, e, jak ważne jest e, posłuszeństwo Bogu, jak bycie w tym, e, jak Duch Boży prowadzi i co chce każdego dnia robić, jak chce przemieniać, jak nas naprawdę uczyć tego uczniostwa, bo nawet jak słuchamy jakiegoś przekazu, świadectwa, to, to cała chwała idzie i tak tylko i wyłącznie dla Boga. My możemy uczyć się pewnych rzeczy, czy coś tam do nas rozumowo dochodzi, czy nawet w duchu coś dochodzi, ale tak bardzo ważne jest posłuszeństwo Duchowi Bożemu, temu, czego On naprawdę chce danego dnia nas nauczać, czy nawet dłuższy okres yy, w danym temacie, w zależności z tak naprawdę kto z nas czego jeszcze nie oddał w całości Panu Jezusowi Chrystusowi, bo na tym polega uczniostwo, że, że uczymy się naśladować naszego mistrza i to nie swoimi staraniami, ale tak naprawdę poddaniem Duchowi Bożemu, a tak niewielu z nas naprawdę słyszy wyraźnie to, co Duch Boży chce posyłać. I powiem wam, od kilku dni, nawet może dłużej, Duch Boży pokazuje mi te małe liski tak zwane, które przychodzą i, i wykradają to, co jest tak bardzo cenne, tak bardzo drogocenne, a tutaj najwię-, naj-, największą wartość, jaką mamy, to jest, to jest czas.
I każdy z nas zdaje sobie doskonale z tego sprawę, że pewne rzeczy musimy wykonywać. Będąc tutaj na, na ziemi, każdy z nas ma jakieś obowiązki, um, pracę, opiekę, czy, czy no, na, nad rodzicami, czy, czy dziećmi, wychowanie, no najróżniejsze rzeczy. Nie chcę, żeby wchodzić w takie szczegóły, ale no, no każdy z Was wie, z, mm, jakie rzeczy każdego dnia są do wykonania. Ale mi bardzo ostatnimi dniami tak wyraźnie Duch Boży pokazuje, pomimo tych wie, wie, większych obowiązków czy, czy pracy, Pan mi pokazuje też wolny czas, jak daje sobie wykradać tą wspaniałość Ducha Bożego z pozoru rzeczy, które wydają się, że, że, że są słuszne, ale jak ja chcę tak swoimi siłami a, i nieposłuszeństwem, tak to mogę powiedzieć, tylko nieposłuszeństwo dopiero jak Duch Boży mnie dotknął i pokazał mi, że, że jak zaufam Panu Jezusowi Chrystusowi w najdrobniejszych rzeczach, to nie będę musiała spędzać czasu na szukaniu tego, co, co tak naprawdę potrzebuję, bo tak jak Pan mówił w Ewangeliach, że wpierw szukajcie Królestwa Bożego i to wcale nie chodzi o jakąś religijność, o narzucanie jakichś ciężarów na innych ludzi, ale to, żeby naprawdę połączyć się z Duchem Bożym, to, żeby być z Panem Jezusem i z Ojcem naprawdę jedno i tam, gdzie jesteśmy, czy to w pracy, czy na zakupach, no gdziekolwiek, żeby ani nie wybiegać przed Ducha Bożego, ale także nie, nie, nie zasmucać Ducha Bożego, aby w to, co nie ma życia, no nie wchodzić, co wcale nie oznacza, że na przykład nie, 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 nie mamy tam z ludźmi ze świata no, rozmawiać, ale my już nie żyjemy z nimi. I powiem wam, że dziś mi to tak zostało, ale nie tylko dzisiaj, bo i kilka dni temu też to tak wyraźnie szukałam butów do pracy i nieraz Pan mi to pokazywał, wiecie, powiem wam, że chyba największy wstyd, i, ale i zarazem taki smutek, wstyd przed wami i, i przed Bogiem, jak człowiek wykłada się na tych drobnych takich mm, rzeczach, bo z jednej strony tu czyta, wie, Duch Boży pokazuje, że zaufaj we wszystko kim Panu, a Pan ci postawi ludzi, czy pokaże ci, gdzie masz iść, żeby nie tracić czasu na, na, na szukanie, że, żeby coś taniej kupić, e, bo Pan wie, gdzie, gdzie posłać. I tyle razy mi już to Pan pokazał, ale ja w tej swojej głupocie, takim nieposłuszeństwie najpierw stracę no, jakiś czas, a później przychodzi ten smutek, taki żal, że, że można było wykorzystać ten czas inaczej, pobyć z Duchem Bożym w obecności Ojca. Powiem wam, że nie ma naprawdę nic piękniejszego na tym świecie, niż będąc w obecności Ducha Bożego, wypełnionym Duchem i, i tą miłością naszego Pana Jezusa Chrystusa. I nieważne jakie, co, co dzieje się, ale ten odpoczynek, ten pokój, który Pan Jezus Chrystus, wiecie, daje, a człowiek przez takie, mm, brakuje mi tego teraz takiego słowa, jakby to ubrać, ale przez to, że, że swoimi staraniami wydaje mu się, że, że o coś znajdzie, coś tam jakoś postara się coś zrobić, a tak naprawdę nie dość, że traci się czas, mówię to o, o na przykład tutaj osobie, że coś tam staram się poszukać, znaleźć, żeby było taniej, żeby nie przepłacać, a tak naprawdę nie dość, że daje okraść się z, z tej wspaniałości Pana Jezusa Chrystusa, z tego czasu, który Pan mi dał tutaj i tego, co Pan naprawdę chce robić, żeby przekazywać to, to wszystko, że, że yy, On nie chce, żeby zanosić Mu jakieś modlitwy, czy wyuczone, czy powtarzane jeden człowiek po drugim, ale żeby przychodzić do Niego tacy, jacy jesteśmy, w prostocie, w uniżeniu. I nie, że ktoś nam coś powie, że tak musisz zrobić, ale Pan chce, żebyśmy Go doświadczyli, posmakowali, jak naprawdę jest cudowny, tak jak to Psalm jeden mówi, nie pamiętam teraz który, ale tam właśnie jest tak napisane i teraz mi to, to takie myśli przyszły, skosztuj i zobacz, jak, jak dobry jest Pan. To wszystko, co, co można oczami zobaczyć, to, co Pan stworzył, ujrzeć Jego naprawdę chwałę, ale i także to piękno, doskonałość. Powiem wam, że ilekroć jestem czy nad oceanem, czy, czy w górach, gdziekolwiek na, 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 na świeżym powietrzu, jak wyciszę się, odetnę się od tego wszystkiego, co, co dookoła, yy, i jak mogę oglądać moimi oczami to piękno, które Pan Jezus Chrystus stworzył, to jestem tak bardzo, bardzo wdzięczna i powiem wam, że chyba największy wstyd, yy, jaki, jaki człowiek odczuwa, to te wszystkie dotknięcia Ducha Bożego, te wypełnienia, które Pan posyła po to, aby pokazać, jak jest cudowny, jak jest wspaniały. A człowiek to przez głupotę, przez, przez to takie ludzkie zapobieganie, czy, czy taką ludzką mądrość, a tak naprawdę to to głupota jest. Traci to. Tak chciałam z wami się tym podzielić, tą, tą wspaniałością Pana Jezusa Chrystusa, ale i przede wszystkim tym, żeby nie narzucać na siebie żadnych ciężarów, tylko w prostocie przychodzić i wszelki ciężar, wszelką troskę, wszelkie obawy, lęki, to wszystko naprawdę składać u stóp Pana Jezusa Chrystusa, bo On naprawdę o nas wszystkich się troszczy. On nas wykupił. Powiem wam takie świadectwo, i to któryś już raz z kolei w tamtym tygodniu, nie pamiętam, czy to był początek tygodnia, ale tak, chyba modliłam się, nie miałam za dużo czasu, bo to przed ranną zmianą zostało kilka naprawdę minut na wyjście, wiecie, i, i takie ta, ta obecność Ducha Bożego, ta wspaniałość, że człowiek bardzo często, przynajmniej ja tak mam, że nawet nie, nie, nie muszę za dużo mówić, ale Duch Boży pokazuje dużo rzeczy i, i, i nie chciałam wychodzić z, z pokoju, tak chciałam, chciałam zostać, a wiedziałam, że muszę iść do pracy. I Duch po raz, Duch Boży po raz kolejny mówił, żebym nie zostawiała e, Pana w komorze, tylko żebym przyjęła te słowa, które On nieraz do mnie posyłał, że dokądkolwiek pójdę, Pan jest, Pan jest ze mną. On zamieszkał w, w moim sercu, ale to przez nieposłuszeństwo i przez głupoty, których dopuszczam się, czy przez niedowiarstwo, czy przez jakieś myśli, które od wroga dopuszczam, to ja blokuję działanie Ducha Bożego i to zostało mi tak wyraźnie pokazane. Te wszystkie doświadczenia, które przychodzą, ale one przychodzą nie po to, żeby, że, że Bóg teraz chce mnie, wiecie, e, pokarać, czy, czy ukarać czymś, bo coś nie tak zrobiłam, ale te wszystkie doświadczenia przychodzą dlatego, że, że Ojciec mnie umiłował, tak samo jak was umiłował, dlatego, że, że Pan za nas e, e, zaręczył, On poręczył i dał nam swoją sprawiedliwość i my przychodząc do, do Ojca już y, przychodzimy jako ci odkupieni przez Najświętszą Krew. I dlatego Bóg w swojej wspaniałości dopuszcza te wszystkie doświadczenia po to, aby ukazać nam, gdzie tak naprawdę jesteśmy, co musi umrzeć, która jeszcze dziedzina, jaki aspekt naszego życia jeszcze nie jest poddany Panu Jezusowi Chrystusowi. I powiem wam, że tak bardzo łatwo jest zganiać winę na, na wroga, albo tutaj szatan to, to demony to, to tamto. I taki wypaczony obraz robimy naszego Boga czy naszego Pana, ale Pan dopuszcza do tego wszystkiego, aby nas wyrywać z tej głupoty, z tych związań, z tych kajdanów, bo z kajdan, bo, bo wielu, wiele dzieci Bożych jest naprawdę powiązanych. Nie ma wolności, nie ma radości, nie ma odwagi i, i dużo, dużo takich rzeczy to, to Duch Boży objawia. A tak bardzo często da, dajemy sobie wmówić, że, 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 że szatan przychodzi i to robi, zamiast patrzeć tak, jak to naprawdę wy, wygląda, bo Pan to wszystko posyła po to, żeby nas ratować, żebyśmy my mogli być na wieki w obecności naszego cudownego Ojca, żebyśmy zostali ukształtowani i oczyszczeni ze, z każdego jedynego brudu. I to nie następuje, wiecie, jednorazowo. Część dostajemy przy nowonarodzeniu, oczyszczanie najróżniejsze, ale później to dużo od nas zależy, czy oddajemy całkowicie swoje serce, czy, czy czasami nie rozglądamy się za bardzo na boki i nie patrzymy co u kogo, zamiast patrzeć, co tak naprawdę Duch Boży chce w nas zmieniać. I powiem wam, że to mnie tak mocno dotknęło, bo, bo jak Duch Boży przychodzi, to, to człowiek roztapia się, roztapia się jak świeca um, i, i żadne ludzkie gadanie nie jest w stanie wykraść tego, co tak naprawdę Duch wkłada do serca i co pokazuje. Powiem wam, że do mnie nawet jakby przyszli ludzie, którzy by mówili, że, że, no, że, że Duch Boży nie mówi, że nie ma głosu, czy że, że nie można zmienić człowieka, to, to dla mnie nawet mogliby być nie wiem jak wykształceni ci ludzie. Dla mnie to nie ma żadnego znaczenia, bo każdy z nas doświadcza i, i wie, że, że Bóg mówi i On używa najróżniejszych sposobów. Tak jak nie, nieraz z wami się dzieliłam, że często używa ludzi, posyła ludzi, posyła świadectwa, ludzi używa bardzo często też, którzy w ogóle z Bogiem nie mają nic wspólnego, nawet o Bogu nie, nie, nie słyszeli, a przekazują nam takie rzeczy, o których tylko Bóg wie i, i tylko my, bo, bo, bo w komorze są powiedziane. I powiem wam, że jak już do, było tak dużo, dużo tych, dużo tych ataków, to jedno zdanie, które Duch Boży no, tak powiedział, dotknął mojego serca, to przyszedł, przyszło takie złamanie, naprawdę złamanie. I ta, nie tylko, że wiem, ale to, że w sercu to wykonuje pracę, Duch Boży wykonuje pracę, bo dokądkolwiek idąc, Pan jest ze mną, a bardzo często w, w tych doświadczeniach i w tym wszystkim, co się dzieje, czy w obowiązkach, czy, czy w pracy, człowiek za, zapomina, bo wchodzi w ten kołowrotek takiego tak zwanego chomika i tak kręci się wokół siebie, ale powiem wam, że jak Duch Boży przychodzi, jak my jesteśmy posłuszni Panu, już nie chcemy ani mieć racji przed ludźmi, ani udowadniać im niczego, tylko wsłuchujemy się naprawdę w to, co, co Duch Boży mówi i jak nas chce przemieniać. Wtedy przychodzi ta, ta wolność, ta wspaniałość Pana Jezusa Chrystusa. I w ostatnimi dniami to no, cięższy był taki okres i powiem wam, gdzie, gdzie nie byłam, jakieś tam myśli przyjmowałam o, od wroga. Wychodząc z samochodu, spoglądam w niebo, a tu, a tu taka przepiękna, przepiękna tęcza.
I, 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 ta, i to przekonanie, i ta pewność po raz kolejny pokazująca, że, że nie jestem tutaj sama, pomimo tego, że, że, że żyję w, w oddzieleniu, um, ale Pan pokazuje, że, że On jest tutaj i, i daje najróżniejsze takie dowody, żeby uchwycić się Jego z całych sił i tam, gdzie jeszcze coś, coś nie jest poddane, przynajmniej w moim życiu, żeby to rzucić, rzucić do stóp, oddać to Panu i naprawdę wsłuchiwać się w głos Ducha Bożego, aby móc przekazywać wam i uczyć się od siebie nawzajem tej prostoty, która jest w naszym Bogu i, i czym naprawdę jest uczniostwo, bo uczniostwo to nie znanie reguł czy, czy pouczanie innych, ale uczniostwo to zaparcie się siebie i tak jak Pan Jezus Chrystus, będąc tak bardzo wywyższony w niebie, będąc Słowem Bożym, będąc Synem Bożym, On staje się człowiekiem, uniża się do takiego stopnia, że, że myje swoim uczniom nogi, uniża się do takiego stopnia, żeby stać się przekleństwem na krzyżu. Bierze wszystkie nasze grzechy, abyśmy my mogli przyjąć Jego sprawiedliwość, Jego miłość, Jego dobroć. I powiem wam, że to nie, że wyczytamy ze Słowa Bożego, to Słowo wykonuje cały czas w nas pracę, jeśli się poddajemy, ale ujrzenie tego, tego i to nie musi być wizja, tylko Duch Boży, jak nam pokazuje krzyż i tą chwałę i wielkość Pana Jezusa Chrystusa i to, co naprawdę On dla nas dokonał i jak bardzo nas umiłował. I nawet jak nas karci, to On cały czas nas miłuje i chce przyciągnąć do siebie. I tak bardzo ważne jest, żeby odchodzić od kompromisów, od obłudy, tylko tam, gdzie jest grzech, tam, gdzie upadamy, żeby Panu wyznać i w prostych słowach zawołać: Panie Jezu, pomóż mi. Nieraz wołałam tymi słowami do Pana i powiem wam, nie trzeba czekać nie wiadomo jak długo. Duch Boży przychodzi w jednej sekundzie i łamie, łamie te najróżniejsze związania, myśli, które nie są Boże, te, te odrzucenia, te schematy, najróżniejsze rzeczy. Mogłabym więcej i, i dużo więcej wam mówić.
Ale wiem, że, że to każdy z nas musi poddać się Panu Jezusowi Chrystusowi, poddać się w tej prostocie i tak jak On chce prowadzić. Powiem wam, że jak dzisiaj Pan po raz kolejny pokazał mi tęczę, jestem jeszcze nad oceanem, w tle słychać i powiem wam, tak przepiękna pogoda, takie niesamowite widoki, błękitne niebo i, i, i ocean. I w oddali, wiecie co, tak szłam, rozmyślałam z Panem i, i opowiadałam Panu i mówiłam, że, że naprawdę chcę poddać te, te, te dziedziny tam, gdzie się zmagam. I byłam tak pobudzana, żeby nagrać się i podzielić się z wami. A mówię do Pana: Panie, co ja mam im powiedzieć, ja, jak ja sama niewiele wiem. Ty pokazujesz mi dużo obrazów, doświadczenia, najróżniejsze rzeczy, ale co ja mam przekazać, jak nic nie wiem? I po raz kolejny to zapewnienie od Ducha Bożego, że, że my sami z siebie nic nie musimy wiedzieć, ale jeśli poddajemy się, to Duch Boży wkłada w nasze usta słowa, o których nawet, nawet byśmy nie pomyśleli, to Duch Boży sprawia. Chcenie i wykonanie to, to Duch Boży objawia chwałę Pana Jezusa, tą chwałę, którą ma w niebie, to uwielbienie, to Duch Boży chrzci nas, daje miłość. I chwała Panu Jezusowi Chrystusowi za, za Ducha Bożego, za to, że już tutaj, będąc na, na ziemi, możemy odczuwać wspaniałość naszego cudownego Mistrza. Błogosławię Was w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Dziękuję ba- bardzo za, za wszelkie komentarze, yy, za to, że jesteście, że dzielicie się i świadectwami, i snami, i, i, i tym, że jesteście. Bo w Panu Jezusie Chrystusie my jesteśmy jedno, jesteśmy yy, jednym ciałem, ciałem naszego Pana Jezusa Chrystusa. To dużo, dużo bliższe yy, pokrewieństwo niż tutaj to, które jest tak zwane to, to przez, przez rodzinę, bo my jesteśmy odkupieni przez krew Baranka Bożego, Pana Jezusa Chrystusa. A powiem wam, że Tak na sam koniec, że tak bardzo często nie doceniamy tego, że w każdym z nas, w zależności od tego, na, na, na jak bardzo poddajemy się Panu Jezusowi Chrystusowi, ale każdy jeden człowiek, który jest narodzony z Ducha Bożego, który jest narodzony z, z, z wody, w nim mieszka Duch Boży, w nim mieszka Pan Jezus Chrystus, a my rzucamy tak często w innych ludzi kamieniami przez to, że mamy, że, że inni mają inne poznanie i na innym są etapie da, danego w danym życiu. Dlatego tak bardzo jestem wdzięczna Panu Jezusowi Chrystusowi, że On mnie zawrócił z tego, z tego sądzenia, z tych, tych osądów. Dzieliłam się z wami jakiś czas temu właśnie, czym jest sąd bez miłosierdzia, i powiem wam ten moment, który Pan Jezus Chrystus w swojej ogromnej łasce pokazał mi tą ogromną ciemność i że jak ja nie będę miała miłosierdzia do ludzi, to i mi nie będzie udzielone miłosierdzie. To, to powiem wam, że nikomu nie życzę, żeby nie dostąpił Bożego miłosierdzia. Dlatego tak bardzo ważne jest, żeby nie sądzić innych ludzi, co wcale nie oznacza, wiecie, że, że my nie możemy powiedzieć, że ktoś źle mówi, ale my nie mamy sądzić człowieka, ale to, co on mówi, czy to, co on robi, to jest tak bardzo ważne, żeby oddzielić człowieka od, od tego, co, co on robi, bo Pan Jezus Chrystus, nawet ja, jak mówi, że on nie cierpi uczynków Nikolaitów, nie powiedział, że on nie cierpi Nikolaitów, ale tego, co oni czynią. I jeszcze jedno takie słowo, yy, moja siostra, bardzo bliska siostra, zmaga się z tą belką, yy, którą ma wokół i, i takie, yy, powiem wam, że to też mi tak Duch Boży kładł yy, no, na, na, na serce, że tak bardzo często widzi się u innych ludzi, z czym się zmagają, a Pan chce, żeby każdy z nas, jak widzi, że u kogoś coś się dzieje, jeśli nie mamy miłości, to żebyśmy nie szli, nawet nie, nie rozmawiali z tą osobą, tylko pierwsze co upadli na kolana i wołali o, o ratunek dla tej osoby, żeby wstawiać się, żeby wypełniła nas miłość od Pana Jezusa Chrystusa, bo naprawdę tak łatwo jest wskazywać na innych no, palcami, a Pan pokazuje, że to u nas bardzo często w, w oczach jest ta belka, a chcemy wyciągać yy, źdźbło.
no, od innych. To takie, wiecie, bardzo znane te słowa, które każdy z nas wie doskonale, ale brak jest posłuszeństwa i brak wypełniania tego najważniejszego przykazania, przykazania miłości. Dlatego proszę Was o wstawienniczą modlitwę za wszystkimi ludźmi, z którymi się nie zgadzamy, którzy mają inne jakieś pojmowanie, żeby modlić się, wstawiać. Dyskusje nic nie są w stanie zmienić, ale modlitwa, modlitwa sprawiedliwego, a my mamy sprawiedliwość nie sami siebie, czy że coś dokonaliśmy, czy że jesteśmy posłuszni, ale nasza sprawiedliwość jest w Panu Jezusie Chrystusie. Jeśli przychodzimy, obmywamy się Jego cudowną, świętą krwią, to Ojciec nas widzi tak, jakby Pan Jezus Chrystus wstawiał się za, za innymi ludźmi przez nas. Dlatego proszę Was o wstawienniczą modlitwę i, i za mnie dziękuję za każdą jedną modlitwę, którą posyłacie do, do naszego cudownego Ojca. Ja Was błogosławię w potężnym imieniu Pana Jezusa Chrystusa i proszę, aby Duch Boży objawiał Wam to wszystko, co ja w swojej nieudolności staram się przekazać. Ale niech Pan będzie uwielbiony za to wszystko. Tylko Jemu chwała, bo On jest tylko dobry, wspaniały i cudowny. I przyjdź, Duchu Boży, i objaw nam tą ogromną, to, to, tą obro-, ogromną chwałę, którą Pan Jezus Chrystus ma w sobie, abyśmy nie rzucali tych kamieni, tak jak pokazałeś to w, w tym obrazie. Nie, nie rzucali w Ciebie kamieniami, bo jeśli rzucamy w ludzi, którzy są narodzeni na nowo, to tak jakbyśmy rzucali w Ciebie, Panie Jezu. Ty nam proszę, przebacz to i ukryj nas w swoich ramionach. Obmyj nas swoją cudowną, świętą krwią, abyśmy byli zachowani na Twoje przyjście. W Twoim potężnym imieniu, Panie Jezu, proszę. Amen.